Chodzi o kolejną farmę fotowoltaiczną, a mianowicie na ujęciu w Koszalinie. Mamy już na Suwie w Mostowie farmę trzysta sześćdziesiąt cztery kilowatopiki. Na oczyszczalni, Państwo wiecie, prawie jeden megawat. No i tutaj około trzysta trzydzieści megawatopików.
Można powiedzieć, dużo na ten temat zdradził pan prezes Piotr Kroll. To jest kontynuacja naszego programu, trzecia farma fotowoltaiczna wybudowana przez Miejskie Wodociągi i Kanalizację. To po to, żeby z jednej strony rozwijać odnawialne źródła energii, ale też po to, żeby oszczędzać, bo po wybudowaniu tej farmy w granicach osiemnastu procent energii, którą zużywają Miejskie Wodociągi i Kanalizacja, będzie pochodziło z odnawialnych źródeł energii. Inwestycja, która zaczyna się w tej chwili fazą projektowania, mniej więcej potrwa pół roku i pół roku budowa, więc za rok ta farma fotowoltaiczna ruszy. Oprócz tego oczywiście Miejskie Wodociągi jako lider tych instalacji budują u siebie na bazie również mikroinstalację, która jest stosunkowo niewielka jak na te, te wielkości tych, tych dwóch już wybudowanych i trzeciej, którą w tej chwili rozpoczynamy działania. To ona będzie miała pięćdziesiąt megawatopików, więc, więc stosunkowo kilowatopików, więc stosunkowo niewielka.
Kilowatopików.
Natomiast przed nami oczywiście kolejne, kolejne inwestycje związane z, z odnawialnymi źródłami energii. To jest chyba największy projekt wodo, wodociągowy, ale związany przede wszystkim z gospodarką osadami na terenie oczyszczalni ścieków. Projekt, który z jednej strony pozwoli na to, żeby unowocześnić wszystkie procesy oczyszczania tych ścieków, ale pozwoli również na to, żeby odzyskać biogaz, przerobić ten biogaz na taki gaz, który będziemy mogli używać do produkcji zarówno ciepła, jak i energii elektrycznej i wtedy można powiedzieć, że ta gospodarka stanie się gospodarką obiegu zamkniętego. To, co, to, co z jednej strony oczyszczamy, będzie służyło również do, do tego, aby ciepło zużywać na potrzeby własne i do procesów technologicznych, natomiast również produkować energię elektryczną na potrzeby własne. Wtedy praktycznie ponad pięćdziesiąt procent energii zużywanej na oczyszczalnię ścieków, a to jest największe miejsce poboru w tej firmie, będzie samowystarczalne, zabezpieczone i można powiedzieć, że ta, te koszty związane z obsługą, z, z oczyszczaniem ścieków będą, będą mniejsze, będą mniejsze i będą zabezpieczały firmę przed wzrostem cen, z którym mamy, z którym mamy do czynienia w ostatnich, w ostatnich latach w związku chociażby, chociażby z wojną, czy też z, z kryzysem, który, który wybuchł na całym świecie i gdzie, gdzie te ceny zarówno gazu, jak i węgla, a później energii elektrycznej dramatycznie, dramatycznie rosną, więc będziemy je produkować z własnych źródeł. I kolejne, kolejne dwie inwestycje, które planujemy, ale już od roku dwa tysiące dwudziestego piątego, to magazyny energii po to, żeby zrównoważyć no, tą pogodę, którą mamy. Dziś rano padał śnieg, w tej chwili wychodzi deszcz, w tej chwili wychodzi słońce, więc magazyny energii, które będą magazynowały energię wyprodukowaną w farmach fotowoltaicznych po to, żeby, żeby można ją było zużyć w godzinach nocnych, no to wtedy, kiedy fotowoltaika w sposób naturalny nie pracuje, ale to są, to są inwestycje przewidziane na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty.
Jeżeli chodzi o y, Wojska Polskiego, naszą siedzibę, tam rzeczywiście ta y, farma fotowoltaiczna będzie taka mikro, pięćdziesiąt kilowatopików, czyli do pięćdziesięciu, że tak powiem, kilowatów, bo to tak się nazywa. Natomiast tam już będzie mały magazyn energii. Chcemy, chcemy właśnie przećwiczyć, jak działa magazyn energii, jak to się zachowuje i to, co pan prezes mówił, później Mostowo i tutaj ujęcie też będzie miało magazyn energii. Natomiast na oczyszczalni ścieków, w modernizacji gospodarki osadowej, o której mówił pan prezydent, już magazyn energii będzie w tej inwestycji. Ta inwestycja będzie kosztowała w granicach stu dziesięciu, a nawet stu dwudziestu milionów, w zależności jak te ceny będą się kształtować. stu dwudziestu milionów złotych to będzie potężna inwestycja. Tam będzie własny gaz, własny prąd i w zależności ile nam styknie, a więc czy dziewięćdziesiąt procent energii, czy trochę więcej, to już, już rozważamy nie poszerzanie fotowoltaik na naszych tych ujęciach i na oczyszczalni, tylko rozpatrujemy zakup wiat-, wiatraków turbinowych zarówno na oczyszczalni, jak i tutaj na ujęciach. A więc nie będziemy rozszerzać farm, budowy farm fotowoltaicznych, tylko wiatraki turbinowe i oczywiście tutaj na tych dwóch ujęciach będą magazyny energii, bo one muszą być, bo jak sami Państwo dobrze wiecie, yy, główne zapotrzebowanie na zużycie energii na suwach no jest wiadomo w dzień, a w nocy wiadomo, że jest mniejsze, w związku z tym musimy nagromadzić tą energię, żeby potem ją rozdysponować i żeby nam ten koszt, o którym mówił Pan Prezydent, spadł osiemnaście procent, żeby spadł nam jeszcze raz tyle na ujęciach do trzydziestu sześciu do czterdziestu procent. My płacimy za energię elektryczną, no nie mogę tutaj dokładnie mówić, ale kilkanaście milionów złotych. To są grube pieniądze. Jak zejdziemy o pięć milionów mniej, to będzie bardzo dobrze. Za fo-, za fotowoltaikę w Mostowie i za fotowoltaikę na oczyszczalni można powiedzieć w granicach dziewięćset tysięcy mamy oszczędności przez cały rok, rocznie. Tutaj liczymy te trzysta pięćdziesiąt do czterystu tysięcy złotych, czyli jakby wszystko dobrze poszło, no bo tam różne rzeczy się zdarzają, to do półtora miliona z tych trzech farm powinniśmy zaoszczędzić.